Ostatnio zaczynałem nagrywanie o 21:00, więc dziś to zmieniamy. Zaczynam o 5:23. Nawiasem mówiąc, tak sobie myślę, że chyba tak wcześnie to nie wstałem ostatnio jak w czerwcu tego roku. Lipiec i sierpień to spałem no dłużej. Sezon na spacery z czołówką rano i wieczorem uważam za rozpoczęty. Już po siłowni pełny sił energii, zwarty i gotowy do pracy. 7:15, dobry wynik. Jest 10:25, całkiem szybko zrobiłem wszystko to, co miałem praktycznie. Więc dobry wynik, teraz przechodzę do offline'u, jak rzadko to się zdarza. A tematem dzisiejszego odcinka, znaczy nie, może temat jest ukryty za mną. Widać to, ale jest za mną, tam jest ten temat, który poruszymy. Ale to pewnie za kilka godzin, teraz lecimy. Tak się zastanawiam, ja już sam nie wiem, czy bardziej chodzi o efekt szybkiego działania i natychmiastowego wdrażania, czy może chodzi o efekt eliminacji prokrastynacji, czyli zaprzestania odwlekania. Ale miałem po przeczytaniu książki takiej od Gary'ego V, miałem kilka zaleceń odnośnie do mojego kanału na YouTube. Jednym z nich było nagranie zwiastuna na tej stronie głównej, tam zachęcić, aby osoby subskrybowały. No i nie chcę przesadzić, ale chyba z pół roku to gdzieś wisiało u mnie w Nozbe w zadaniach. Taki task, który powodował jakieś takie opory. A dzisiaj po prostu, na dzisiaj był też zaplanowany, tak? I wcześniej ja go przekładałem, przekładałem, na dzisiaj był zaplanowany. I tak wyszło, że w 6 minut po prostu nagrałem to, wrzuciłem, opublikowałem i jest ten zwiastun. Czy to coś zmieni? Ja tego nie wiem. W każdym bądź razie jest to zrobione. I bardziej istotne jest dla mnie właśnie ta szybkość działania, czy zaprzestanie odwlekania. Nie wiem, takie znowu filozoficzne kwestie mi się poruszają. I już jestem, jest godzina 21:48, 50, coś koło tego. <laughs> Zróbmy ten temat przewodni. Sięgnijmy po książkę, książkę. Chciałem powiedzieć o jednym ciekawym sposobie. Znaczy ciekawym, no. Całkiem ciekawym. O, mamy.
I tutaj Marcin podaje wskazówkę, aby zawsze mieć przy sobie produkt, który sprzedajesz. Niezależnie czy to jest fizyczny produkt, produkt jakiś nienamacalny, czy to jest usługa. Zawsze można to jakoś przekształcić, żeby móc to nosić z sobą. No i na przykład jeśli sprzedajesz książki, to zawsze miej jakąś książkę przy sobie, żeby móc ją pokazać, móc ją podarować, a może nawet sprzedać. Jeśli na przykład sprzedajesz plecaki, to <laughs> zawsze bądź z tym plecakiem na plecach. Tak samo z ubraniami, z jakimiś dodatkami do ubrań. Marcin nawet podaje przykład, że jeśli sprzedajesz ubrania robocze, czy tam jakieś spełniające normy BHP, żeby na konferencję czy na jakieś spotkanie biznesowe przyjść ubranym w tym ubraniu. Na pewno by to zaskoczyło wszystkich i wyróżniło. Ale to też może być jakaś próbka, na przykład próbka zapachu, albo jakaś miniaturka, breloczek, cokolwiek małego, co mogłoby przypominać to, co sprzedajemy. A co w przypadku usług czy jakichś takich produktów wirtualnych? No to zawsze można mieć je w kieszeni, na przykład na telefonie, w formie wideo, w formie jakiegoś filmiku właśnie, prezentacji, <laughs> może po prostu włączenia tej strony internetowej, czy pokazania portfolio. No ja akurat i mój biznes jakoś nie mamy szansy, okazji, bo ich nie stwarzam, <laughs> na spotkanie się za bardzo offline, więc też jakoś nie przykładam tutaj tego wielkiej wagi. Zrobiłem taką na szybko, taką prostą stronę z licznikiem, jakby to by mogło wyglądać i za telefonem z tyłu noszę naklejkę BeTimes. No, to teraz zadanie na dzisiaj. Jak Ty możesz to wykorzystać? Czym nosisz ten jakiś produkt ze sobą? A może powinieneś właśnie zacząć?